Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o luksusowych opakowaniach. No, czasami przedmioty są drogie i opakowanie tego przedmiotu również jest bardzo luksusowe, a przez to drogie. Może na początek pokażę Państwu taką kasetę medalionową. Proszę zobaczyć. Piękny, emaliowany znak Austro-Węgier. Piękne, czarne pudełko, prawie jak z laki wyglądające. I w środku kiedyś na pewno była jakaś miniatura. Myślę, może cesarza, może cesarzowej i ktoś, jeżeli dostawał prezent od panującego i dostawał na przykład taką kasetę z miniaturą cesarza Franciszka Józefa czy, czy innego arcyksięcia, to dostawał takie piękne opakowanie. Jest to wspaniale, powiedzmy, no może niezbyt dobrze zachowane, ale cudownie zachowała się ta emaliowana plakieta. Także to jest opakowanie, a samo w ogóle wygląda jak biżuteria. Często opowiadam Państwu o zegarkach. To jest na przykład Deutsche Uhrenfabrik Glashütte, to jest jedna z wiodących firm i na przykład kupując zegarek, kupowało się właśnie w takim pudełeczku. Tu był zegarek, tu było zapasowe szkiełko, tu była zapasowa sprężynka, tutaj za tą zakładeczkę wkładało się certyfikat zakupu zegarka i jest to naprawdę również bardzo, bardzo luksusowe opakowanie. Pozostając przy zegarkach, proszę zobaczyć, to wygląda jak balowa torebka damska. Tu mamy taki uchwycik, możemy sobie to chwycić, jest elegancko i otwieramy i tu w środku nie jest papierośnica, tylko jest to luksusowe opakowanie od zegarka firmy Longines i na pewno tutaj był, powiedzmy, schowany zegarek, tu był może przymocowany zapasowy pasek, oczywiście to się tutaj otwiera i tu się też wkładało jakieś zapasowe certyfikaty i to jest bardzo, bardzo luksusowe opakowanie od zegarka. Jeżeli teraz zegarek będzie bardzo drogi, no to oczywiście to opakowanie też może być drogie, bo to jest w zasadzie prawie biżuteria. Jeżeli chodzi o motoryzację, proszę zwrócić uwagę, piękne palisandrowe pudełeczko z pięknymi y, okuciami, wspaniały znak firmy Bosch. No i co oczywiście mogło być w środku? Otwieramy pudełeczko, a jest to niezbędnik na żarówki, na bezpieczniki i na szczotki węglowe. Jak musiał wyglądać ten samochód, jak musiał być wykończony w środku ten samochód, skoro niezbędnik na żarówki jest wykonany w formie luksusowej kasetki. Oczywiście ze wspaniałym znaczkiem firmy Bosch. Także opakowania niejednokrotnie są małymi dziełami sztuki i tutaj w przypadku miłośników motoryzacji posiadanie takiego pudełka z charakterystycznym znakiem firmy Bosch jest na pewno też bardzo, bardzo ciekawe. Tutaj mamy takie troszeczkę większe pudełko, proszę zobaczyć. Znowu mamy palisander, mamy piękną inkrustację brązikiem, mamy piękny uchwycik zrobiony. No kształt jest taki troszeczkę dziwny i możemy się zastanowić, co to w środku było, ale jest wspaniałe opakowanie, jest to bardzo ładnie zrobione. Proszę zobaczyć, ten szyldzik, ta tarczka tutaj od zamka również bardzo dobrze się prezentuje. No tu akurat jest małe rozczarowanie, bo ten środek już został wypatroszony, już nie ma tego środka, ale samo pudełko jest rewelacyjne i jak się tutaj wgłębimy w te napisy, które tutaj jest, jest to, jest to po prostu wspaniałe opakowanie od instrumentu muzycznego. Tu w środku był bardzo dobrej klasy flet. I na pewno ten flet był cenny, ale ja patrzę na to, jak cenne jest to pudełko, jak wspaniałe jest to opakowanie. I teraz posiadanie ciekawego przedmiotu, który powiedzmy jeszcze ma dodatkowe luksusowe opakowanie, na pewno jest to, jest to niezmiernie ciekawe. Czasami takie opakowania mają drugie życie, bo na przykład w takim opakowaniu moglibyśmy teraz trzymać srebrne sztućce i nikt by, kto by nie przeczytał tej naklejki, by nie wiedział, że jest to opakowanie od instrumentu, ale musicie Państwo przyznać, że pudełeczko wspaniale wykonane, wspaniała robota. No i może na koniec pokażę też bardzo luksusowe opakowanie. Jest to filigran, srebro, emalia. Tutaj na wierzchu mamy krzyż świętego Jakuba. Jest to portugalski krzyż i jeżeli ktoś był kawalerem krzyża świętego Jakuba w Portugalii, to ten krzyż mógł sobie przechowywać w tego typu pudełeczku. I jest to opakowanie do bardzo luksusowego krzyża. Myślę, że sam krzyż ma swoją wartość, a tage, tego typu filigranowe pudełko również jest tutaj o ciekawe, zamykane, otwierane. Wszystko jest to bardzo pięknie tutaj zrobione. Ja tego krzyża oczywiście nie mam, ale dzięki temu pudełku wiem, jak ten krzyż świętego Jakuba wygląda i mam kolejne luksusowe opakowania. Także, także niejednokrotnie w swoich opowieściach mówiłem Państwu, że przedmiot w oryginalnym opakowaniu y, oczywiście ma większą wartość. Jeżeli będziemy mieli przedwojenną lalkę, która będzie w oryginalnym opakowaniu, to wartość tej lalki rośnie o sto procent, ale zwracajmy też czasami uwagę na to, że opakowanie nie musi być jednorazowe, nie musi być plastikowe, nie musi być zaraz wyrzucone i, i takie opakowania mają jakieś drugie życie, bo jeżeli spojrzymy na pierwszy przedmiot, który Państwu pokazywałem, zobaczymy tą piękną plakietę, to muszę przyznać, że niezależnie co tam było w środku, to sama ta plakieta jest już dziełem sztuki. Także luksusowe opakowania również mogą być przedmiotem kolekcjonerskich zainteresowań. Dziękuję.